Dzień dobry kochani, witajcie w projektu yy, Denko. Pokażę Wam kilka produktów, które zużyłam. Um, oczywiście wygoniłam wszystkich z pokoju, zamknęłam drzwi. E, niestety pies nie dał się wygonić i sobie tu pomrukuje. Oczywiście jak zawsze nagrywam, zawsze jęczę. Jeszcze raz witam Was bardzo serdecznie i zapraszam Was do obejrzenia projektu Denko. Może ktoś coś znajdzie, podpatrzy e, i również zakupi albo nie za moją namową. E, zacznę od e, chemii. Dzisiaj mam e, z chemii tylko dwa produkty, więc pójdzie szybko. Słuchajcie, tu jest e, So Soft. Jest to zapach e, Golden Bucket. Bucket. Przepięknie pachnie. Jest podobny, bardzo, bardzo, bardzo zapachowo podobny do, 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 do Lenora, tego złotego Lenora. Jest on e, dużo tańszy, kosztuje nie funta z hakiem, nie pamiętam dokładnej ceny. Jest to produkt e, robiony tylko i wyłącznie dla, um, jak to się nazywa? O, dzisiaj nie widać mi mojego, dzisiaj mam tu od Moniczki. <laughs> Nieważne, chodzi o produkty. Dla Aldiego jest bardzo, bardzo fajny, zostawia y, świetny zapach, y, ubrania są miękkie i wszystkie produkty z Aldiego y, do prania polecam bardzo serdecznie. Y, jeżeli nie uda mi się zakupić kuleczek z Lenora y, do prania, do, do tego, żeby pachniało pranie, będę zakupywała z tej serii płyny do płukania. Także ten polecam, fajnie pachną ciuchy. Dosyć długo jak na taki tani produkt się utrzymuje ten zapach, więc jeżeli macie okazję, polecam serdecznie, kupcie i wypróbujcie. Następnie już na pewno świetnie znany Wam Ariel. Ariel, kapsułki, kapsułki trzy w jednym. Dla mnie ten proszek jest jeden z najlepszych, aczkolwiek w tym momencie testuję płyn do prania właśnie wyprodukowany dla Aldiego i również jest dobry, ale jednak Ariel dla mnie jest górą i w promocjach, kiedy będę mogła sobie pozwolić na ten proszek, znaczy na te kapsułki piorące, zakupię Ariel. Także polecam Wam Ariel, fajny, bardzo fajny produkt. Następnie jest to dezodorant, dezodorant z serii Ted Baker z London.
To już końcówka, a jeszcze coś psiknie. On ma taki mm, kwiatowo, kwiatowo, ale taki, e, próbuję sobie coś przeczytać, świeży zapach, fajny dezodorant. E, <laughs> kiedyś Misiek przyniósł mi te dezodoranty, już nie pamiętam skąd, miałam ich całe mnóstwo. Ja nie używam dezodorantów, bardzo rzadko mi się to zdarza, ale jak już dostanę od kogoś, to zużywam właśnie. Mm. No i tak oto w ten sposób trafił on do Zdenkowanych, zużyłam mm, tak bardziej w domu, na domowe ciuchy. Nie lubię tego mm, zapachu unoszącego się właśnie od dezodorantów czy lakierów do włosów, ten, ten taki duszący pierwszy zapach. Ale cóż, no zużyłam. Jeżeli macie okazję kupić ten dezodorant i lubujecie się w dezodorantach, to polecam, bo zapach naprawdę długo się utrzymuje. Teraz piesku nie wyjdziesz, bo pani nie wstanie. Następnie, co mogę Wam powiedzieć, to jest e, suchy szampon, e, oczywiście do włosów. Ja używam bardzo rzadko takich szamponów, ale lubię mieć. Na tą okazję nie posiadam, na pewno kupię go ponownie. Jest to e, szampon z, z funciaka. Był kupiony w funciaku i mile mnie zaskoczył, bo był dosyć przyjemny i o, o, nawet dobrze się trzymał. Um, możecie kupić i spróbować. E, kosztuje tylko funta, więc na tą cenę na pewno dobrze sobie radzi. Następnym produktem, e, dzisiaj znajdziemy kilka produktów, a dokładnie trzy, przepraszam, dwa, dwa męskie produkty i teraz Wam je pokażę. Jest to mm, żel do mycia ciała y, Extreme Power y, z Adidasa. Y, jest to do włosów i do y, ciała żel myjący. Świetny zapach. Bardzo lubię, taki męski, y, świeży, lekko cytrusowy. Długo, ja zazdroszczę mężczyznom tych żeli. Ich żele do mycia y, ciała długo zostawiają y, swój zapach właśnie na ciele i tak długo utrzymują świeżość. Kobiety, kobiece te żele nie mają tak intensywnych zapachów i zaraz jak wyjdziemy z wanny, już nie czuć tych zapachów na naszej skórze, więc tego na pewno zazdroszczę mężczyznom. I jeżeli mnie oglądają tu panowie, a na pewno oglądają, bo wiem, bardzo Wam polecam e, właśnie ten oto produkt myjący dla mężczyzn. Jeszcze raz, Adidas bardzo ładnie pachnie i długo utrzymuje zapach. Nie ma nic lepszego, jak wtulić się w ramiona tak pięknie pachnącego mężczyzny. Jeżeli mówimy tutaj o zapachach, mam kolejny zapach męski. Jest to Hayden Court Sport. Mm, eh, spróbuję Wam... O proszę, ładnie wygląda. Jest to um, podróba um, Code od Od kogo? Od Calvina Kleina? Przepraszam, ale nie pamiętam. Yy, zapach jest... Muszę psiknąć znowu. O, tylko nie po oczach. <laughs> Zapach jest naprawdę dobry. Ja takie perfumy tanie Miśkowi kupuję w funciakach, tak, za jednego funta. On wykorzystuje je w pracy. Bierze sobie taką butelkę do pracy i wiadomo, często wchodzi i wychodzi z samochodu i zużywa je w pracy kilka razy dziennie. Nie są dosyć, <laughs> nie są trwałe. Nie oszukujmy się, że są e, trwałymi perfumami, wręcz przeciwnie, szybko się, znaczy woda toaletowa, szybko się mm, ulatnia, ale myślę, że jak na cenę jednego funta ta woda jest bardzo dobra, fajnie pachnie i polecam choćby do pracy. Następnym produktem, jaki tu się znajduje, jest tu Umberto Giannini. I tu jest um, odżywka, która ma wspomagać naturalny skręt. Ja dostałam to od swojej kole- dobrej koleżanki, która wyjeżdżała i poddawała mi swoje kosmetyki, bo chciała zabrać jak najmniej. E, powiem Wam, że kilka razy użyłam i dla mnie ten produkt w ogóle nie działał. Może dlatego, że ja nie mam naturalnie kręconych włosów, tylko jak śpię w mokrych włosach, to one się dopiero pokręcą. Więc u mnie on się w ogóle nie sprawdził. Nawet mi w niczym nie pomagał, wręcz przeciwnie, myślę, że on wysuszał moje włosy, więc y, tutaj jak słyszycie jeszcze tego trochę jest, ale stoi już dosyć długo i u niej też stał, więc trafia do kosza. Jeżeli macie kręcone włosy naturalnie, może by się u Was sprawdził, ale ja tego nie potwierdzam, ponieważ u mnie nie robił nic, wręcz przeciwnie, myślę, że trochę wysuszał moją y, skórę głowy i nie było to fajnym efektem. Następnym produktem, a raczej <laughs> opakowaniem po produkcie jest och, cudownie mm, pachnący Pink Dragon Fruit. Jest to <laughs> opakowanie po Yankee Candle. Uwielbiam ten zapach, yy, potarcie. Uwielbiam ten zapach. Yy, jest taki intensywny, słodki, owocowy, owocowo-kwiatowy nawet powiem, który długo się utrzymuje, lecz nie dusi. To jest bardzo ważne w paleniu takich świeczek. Nie powoduje u mnie, rozmazałam się, nie powoduje u mnie on e, migren ani bolącej głowy. Mm.
Cześć.
Raselku, teraz mamusia cię prosiła, żebyś mi nie przeszkadzał.
Czy to są stare rzeczy?
E, tak, to są stare...
A są do malowania.
Nie, nie ma lakierów, kochany, tym razem.
O.
Oj, dobrze, weź pieska ze sobą.
Wy, żeby wypuścić go.
Żeby poszedł mi z pokoju. Dziękuję, słonko. Mały zawsze przychodzi i patrzy, czy nie mam starych lakiery, lakierów do paznokci lub coś do malowania. On wtedy robi sobie arcydzieła na mm, kartce. E, następnym pachnidłem jest to mm, od Salmy Hayek z Avonu y, Together. Bardzo lubię serię tych perfum, bardzo. Myślę, że są mm, dosyć ekskluzywne i, i jedne z takich droższych. Czy coś jeszcze mi coś tam... O, wyleciało. Perfumy są takie dosyć mocne, orientalne, bym powiedziała, z nutą... <laughs> z nutą czego? Jestem kiepska w opisywaniu e, zapachów i nie wiem, jak mi pójdzie ten filmik, który pragnę dla Was nagrać e, z perfumami. Dla mnie myślę, że te perfumy fajnie by się sprawdziły u kobiet takie, które lubią czuć się niczym bizneswoman, które lubią e, szyk i elegancję, aczkolwiek ja mm, nie posiadam dużo takich ciuchów, ale gdy ubiorę jakąś fajną koszulę i mm, jestem bardziej tak elegancko, nie że ym, jeszcze raz, Raselku, nie przeszkadzaj proszę. E, to bardzo lubię spsikać się tymi, dziękuję kochanie. E, mały przyniósł mi mm, <laughs> balona, który zrobił. E, bardzo lubię e, spsikać się właśnie tymi perfumami, które już mi się skończyły. Prawdopodobnie do nich wrócę, jak tylko będę miała dostęp do Avonu, bo na dzisiaj takiego dostępu nie mam. I chcę zminimalizować moje perfumy. Mam ich na tyle dużo, że codziennie mi starczy i chcę bardziej postawić um, teraz na oryginał, na oryginalność, na drogie perfumy, na perfumy, które, um, które mnie urzekną. Ale do, do tych perfum na pewno na sto procent wrócę. Utrzymywały się długo, pachniały fantastycznie. Słuchajcie, kolejnym produktem jest to y, tusz do rzęs, tusz do rzęs Wake Me Up y, z Rimmel London. Fantas- mam jeszcze go. Fantastycznie pachnie ogórkiem. Na pewno by się spodobał y, ten tusz y, y, Moni z kanału Codziennie Odmienna, ponieważ uwielbia zapach ogórka i ten zapach ogórka jest tutaj bardzo dobrze wyczuwalny. Y, Tusz jest dobry, dobry, sprawdził mi się i do tego tuszu na pewno również kiedyś wrócę, że na pewno kupię sobie go jeszcze raz. W tym momencie używam tuszu tylko wodoodpornych. Myślę, że dłużej mi się utrzymują na rzęsach i mam dobre preparaty do jego zmywania i myślę, że będę bardziej stawiała właśnie na tusze wodoodporne, ale z czystym sercem mogę polecić ten produkt i na pewno do niego wrócę. A teraz już go dekuję. Ja nie mam, ja nie mam, um, e, jak to się nazywa, takiego, takiej manii, cho-, e, manii chomikowania i zbierania kosmetyków, e, na przykład trzy tusze i to wszystko. I mam nowy, to ten najstarszy właśnie wyrzucam e, i dopiero kupuję kiedyś tam inny. Nie zbieram i nie będę zbierała żadnych kosmetyków. Mam tysiące, chyba że dostanę od kogoś, to wiadomo, że się ucieszy i będę używać, ale sama za własne pieniążki nie kupię, dopóki mi się coś nie skończy, bo myślę, że, że nie potrzebuję tyle kosmetyków. I tak pra-, y, zawsze się maluję praktycznie tymi samymi kosmetykami, więc nie widzę sensu. Także dostałam w prezencie, to było bardzo dobre, dziękuję za to i polecam Wam serdecznie. Fajnie utrzymuje się na rzęsach i jest po prostu dobry. I ostatnim produktem, który Wam pokażę, jest to krem pod oczy z Yves Rocher Rich Cream i on jest, powiem Wam, chociaż moje zdanie uległo zmianie, jest to jeden z najlepszych kremów, tak właśnie tak, to właśnie myślę na ten temat. Jest bardzo dobry, ja go próbowałam dosłownie wylizać to do końca, ale coś tam jeszcze zostało, już, już nie mogę. Nie mam takiej szpatułki, jakbym miała, gdzieś tam może i bym znalazła. Jest bardzo dobry. Początki z tym kremem były różne. Szczypał mnie, podrażniał okolicy pod, okolice pod oczami, powodował łzawienie. Myślę, że to było spowodowane tym, że nakładałam go może za dużo, może moje oczy były do niego nieprzyzwyczajone. Teraz moje zdanie naprawdę uległo zmiany. Czym dłużej go stosowałam, tym wydawał się bardziej le-, bardziej lepszy. Po prostu lepszy i lepszy. I jestem po prostu nim zauroczona. Na pewno wrócę do tego produktu na sto procent, bez żadnej wątpliwości. Jak tylko będę składała zamówienie, ten krem znajdzie się u mnie w moim koszyku i <laughs> będę z miłą chęcią go stosowała. Jeżeli macie okazję, wypróbujcie ten kremik, ale nie poddawajcie się przy pierwszym tygodniu stosowania, ponieważ em, Przez pierwszy tydzień on moim zdaniem nie robił nic, wręcz przeciwnie, wydawał mi się, um, wydawał się mi szkodliwy dla mnie. Zmieniam zdanie, krem jest naprawdę bardzo dobry. Wrócę do tego kremu nie jeden, nie dwa razy. Myślę, że jeżeli kiedyś u mnie na kanale pojawią się ulubieńcy, to ten krem w nich będzie na pewno. Do zobaczenia następnym razem. Dziękuję Wam ślicznie za oglądanie, za to, że jesteście. Namawiam Was do kciukowania oczywiście w górę. Jak możecie zauważyć, na moim kanale jest ostatnio bardzo dużo kciuków w dół. No cóż, nie, nie jestem zupa pomidorowa, żeby mnie lubić, ale wiadoma sprawa, jeżeli się nagrywa, to kciuki w górę mobilizują do tego nagrywania, do polepszania jakości filmików, do tego, żeby było więcej pomysłów i, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Pozdrawiam Was bardzo <laughs> serdecznie, kończę już moją paplaninę. Do zobaczenia w następnym filmiku. Buziaczki, papa, miłego oglądania.